Wymiatacz się wita tym razem.
Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, witajcie na moim kanale.
Jest.
Tak.
Masz wymiatacz szybko.
Będzie bonusik oczywiście.
Bonusik, dalej idziemy, park, park.
Kilka sekund, no już mamy.
Daj. E, jesteśmy dalej, słuchowisko jest park. Mimo to, że nie jesteśmy w parku, ale robimy jeden tom słuchowisk, to robimy. Mm, prawda.
Jesteśmy w innym wymiarze w ogóle.
Jesteśmy teraz w innym wymiarze. Wymiarze.
Czasowym i miejscowym.
W wymiarze uliczkowym. Ja sobie buta tutaj poprawię. Ej, wymiatacz idzie dalej. Mm, my mamy pierwsze czterdzieści sekund. To będzie takie dwuminutowe albo trzy.
Wiemy,
<clears throat> No, dwu, trzyminutowe, bo my chcemy zrobić jak najwięcej, żeby było jak w sumie to na zapas. Będziemy i tak nagrywać, bo lubimy to robić. Dlatego ten
żeby dobić do dwustu filmików u mnie na kanale.
wymiatacz chce do, dobić.
Słuchowisk oczywiście.
Ogólnie my z wymiataczem mamy taki plan. Dobijamy mu jak najwięcej.
A w cały rok będzie tysiąc, jak damy radę.
Musimy mu dobić jak najwięcej yy, filmików, czyli tak naprawdę słuchowisk, bo trzeba po prostu. Filmików w sumie też, bo skecze nagrywamy czasami, prawda?
Dokładnie.
I inne rzeczy. Yy. Wiersze wymiatacza. Wymiatacz może nawet nagrać.
Już wam nagrywałem we wcześniejszej, zapraszam.
Ale nie, nie w sensie, wiesz, te nowe twoje wydrukowane.
No to mogę wam przeczytać.
To, ale to możesz na...
Ale ja mam tyle tego, że jeszcze muszę napisać więcej.
Możesz zrobić tak, że będziesz...
Oczywiście wrzucam to do pewnego programu.
Czekaj.
Będzie co?
Dobra, y, idziemy dalej. Wymiatacz wam będzie może później czytał tomik wierszy.
Może.
Odliczam ku. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć.
Znaczy się papaczki, cześć.